Siemano! Hejka widzowie. Nie pytajcie, ale już nie odwalam, bo jutro mam wycieczkę i kurde się jeszcze stresuję. Nie wiem czemu. Dobra. Robię wam serię o bransoletkach i takich no różnych bla bla bla, no. No i będziecie wybierali sobie na razie po jednym kolorze. Z tych też możecie. O, ma bransoletka. Nie wiem, po co ją tu wsadzałam. No i możecie sobie no wybrać kolory. Ja to potem wszystko założę na koniec roku szkolnego. Próbuję tam przyspieszyć, ale nie wiem, czy coś z tego pójdzie. O coś takiego, no, to nie jest coś takiego. Taką bransoletkę też założę. I taką, którą też mam, taką żabkę też. No. Są dwa problemy. Nie pytajcie, czemu tak mówię, ale do kurde mam nos zatkany. Pierwszy problem to, że nie umiem robić żadnych zwierzaków. O masakra, jeszcze coś mi się tu włączyło. <laughs> XD. O nie, nie. Nie umiem robić zwierzaków. Kiedyś próbowałam, nie kiedyś, już z miesiąc temu próbowałam zrobić Stitcha. A to wyszło jak nie powiem co. Takie brzydkie, że masakra. A drugi problem, malutki, chyba problem niż, no kurde, ja pamiętam, że nie będę nagrywała przez ja się w Polsce urodziłam. Przez 2 dni nie będę nagrywała. I nie wiem, czy znacie Sweet Karolinę, ale ona też nie będzie nagrywała. Po pierwsze, to jest moja koleżanka z klasy. Ja ją dobrze znam. Karolina, ale nazwiska nie powiem, bo nie wiem, czy mogę XD. No, ona kurde też nie będzie nagrywała, bo też jedzie na wycieczkę. Tylko szkoda, że telefonów nie ma na przejściu. No bo taka moja jedna koleżanka, Karolina, chyba wie, o kogo chodzi. Jak coś to przy niej nie ma. I ona powiedziała do pani, że no i w sumie dobrze, że nie bierzemy telefonu, bo tam będziemy zaraz, no zaprzyjaźnimy się tak bardziej, będziemy tak ze sobą spędzać czas, kurde. Nie wiem, czy to ona gadała, czy nie ona, ale ona nawet sama chyba chciała ten telefon mieć, bo ona się udaje tak pick me girl, coś takiego, że ją po prostu każdy ją lubi. Nie wiem, czy Dobra, może powiem wam o niej w następnym filmiku może. Dobra, jak mówiłam, robię serię bransoletek. No i pierścionków takich, no bla bla bla, no. Taki. Chyba na początku mówiłam. Ale jakby było można wziąć kurde te telefony, to ja bym w autobusie, tak jak ja z moją bestii, wtedy by mogła wam ocenić, jak te bransoletki wyszły, że powiedzmy zrobić ten tutorial. Ale no, ja nie wiem, czy do Łodzi się jedzie 4 godziny, ale no chyba tak. No tak 8 godzin, dwie strony. Przywrót tam, znaczy no pojechanie i powrót. No i nie, dobra, ja przeżyję. No tak na, powiedzmy na was zostawiam tak na 3 dni. Nie wiem, czy Karolina będzie nagrywała po powrocie. A tak. Znaczy, no. Ratujcie mnie. Dobra. I będę jechała do Łodzi chyba na 3, no takie chyba na 3 dni, bo czwartek, znaczy no w piątek w nocy wracam. To nie wiem, czy on też się liczy. Dzisiaj kurde nie poszłam do szkoły, bo się w ogóle nie opłacało, tylko w środę iść. Kurde, bo i tak jutro mam wycieczkę, na którą jestem spakowana i mam tyle słodyczy. Jeszcze ja mam w pokój mam, no z moją bestii, z koleżanką i z koleżanką. No 4 osoby tam będą. Tylko szkoda, że musieliśmy wziąć tą jedną taką. Nie powiem, o kogo chodzi. Może o moją tam koleżankę, czy nie. Ja bym mogła wziąć też, ale czemu ja mówię wam, jakby i tak nie znacie ich, tylko tam moje koleżanki, które nawet nie subskrybują pewnie. Dobra, po prostu nie wiem, czy znacie, ale i Marysię. Ale też mogliśmy z moją bestią je wziąć do pokoju. A nawet nie powiem, dla kogo one z mi są. No bo no. I chyba nie wie, ale no kurde, ja nie mogę siedzieć nawet z tyłu w autobusie. Bo ja muszę siedzieć w pierwszym rzędzie, kurde, bo ja mam chorobę lokomocyjną, czy coś tam jakoś tam. No i nie wiem już, kto za nami siedzi. Wiesz, że ja z moją bestią jadę przy oknie. No, pięknie wiem. Nie wiem, pięknie przy oknie. No i no tam no.
No dobra, to ja się z wami, kurde, żegnam, bo już sama nie wiem, co ja gadam nawet dzisiaj. Tak może, nie wiem, czy nam drogę dzisiaj robią, czy wylewają asfalt, ale chyba może pójdę na chodnik. Dobra, to więc no.